Tylko czemu to na Polsacie leciało, powiedzcie mi, bo to jest normalnie Polsat. Siema, z tej strony prezes kanału MistakTV, a dzisiaj przetestujemy sobie urządzenie, o którym wielu z Was pewnie nawet nie ma pojęcia. Czyli, no zgadnijcie teraz, co to jest. No wiem, że widzicie po tytule, no ale jest to pierwszy odcinek serii Retro, kurwa, kiedyś to było, czyli w dzisiejszym odcinku odtwarzacz kaset VHS marki Grundig. Zapraszam do oglądania. Więc jak już mówiłem, jest to odtwarzacz kaset VHS, a pewnie się spytacie co niektórzy, na czym taki odtwarzacz polega. No jest to tak naprawdę poprzednik odtwarzacza DVD. Ten konkretnie model jest z 2002 roku i został kupiony. Mam około 70 kaset do tego odtwarzacza. Możemy sobie kilka obejrzeć i zaraz Wam pokażę właśnie, jak to wygląda i jakie funkcje ma konkretnie ten odtwarzacz. Więc dobra, najpierw zobaczmy nasz odtwarzacz ze zewnętrznej strony. Trochę go wyczyściłem, ale do końca też mi się nie udało. Jeżeli chodzi o porty, znaczy złomy, przyciski, to mamy tutaj kilka przycisków z przodu, mamy wyświetlacz. Ta część jest wykonana z plastiku. Tutaj mamy aluminium. Tył też jest plastikowy, ale większość poszycia po prostu jest aluminiowa. Więc nie ma tutaj o tandetnej. No, marka Grundig zresztą jest niemiecka. Już jej za bardzo nie ma, są jedynie jakieś tam podróbki jej. No ale jeżeli chodzi o porty z tyłu, to mamy port zasilający tutaj. Tutaj mamy model konkretny. Mamy tutaj złącze euro. Nie wiem, niektórzy nie wiedzą, co to jest za złącze, no bo zostało zastąpione w płaskich telewizorach złączem HDMI, chociaż też były modele przejściowe przez kilka dobrych lat LCD plazmy właśnie ze złączem euro. No i właśnie tym złączem też można podłączyć. Miało to być złącze, miało być takim uniwersalnym złączem stosowanym na terenie Europy do podłączenia kin domowych, napędów DVD, właśnie napędu odtwarzaczy VHS, dekoderów, telewizji satelitarnej i takich rzeczy. Jeżeli telewizor był starszy i nie posiadał właśnie takiego złącza euro, bo posiadał tylko złącze telewizyjne, antenowe, to właśnie też takim złączem mogliśmy go sobie podłączyć. Nasz odtwarzacz VHS-ów przetestujemy sobie W parze z telewizorem, 14-calowym telewizorem kineskopowym marki Watson, zresztą epokowym. Mam jeszcze w domu 29-calowy telewizor kineskopowy LG, no ale go nie użyję ze względu na to, że waży ponad 50 kg, no i nie chciało mi się go taszczyć. Więc jeżeli chodzi o pilot, no to mamy tutaj taki pilot dosyć zaawansowany jak na tamte czasy. Jest tutaj mnóstwo opcji, no tutaj też nawet można było podłączyć do tego antenę telewizyjną i wykorzystać to jako dekoder, więc fajna opcja. Widzieli takie sztuczki z polem a nie, jeszcze musi się tego naładować, bo wtedy będzie można sobie kopać będzie tak lekko. Więc za każdym uruchomieniem, za każdym razem, gdy to uruchamiamy, mamy takie po niemiecku Autoinstallation. Niestety języka polskiego nie ma, taka wada. Ok. Automatic sorting, please wait. Dobra, poczekamy sobie chwilę. Dobra, lecimy dalej. No dobra, w to nie będziemy się bawić sobie. Nie mamy na razie kasety, więc... Dobra, info exit, a po co mi ustawiać to? Za każdym razem musimy, no więc właśnie, więc teraz wam pokażę, jak się wkłada taką kasetę VHS. Dajmy na to, że tą. Wkładamy sobie tutaj. Widzicie, jakie nowoczesna technologia, nie trzeba wysuwać jakiegoś napędu, wkładać, samo wciąga, więc widzicie, nowoczesne. Polsat, jak widzimy, VCR1. Potestujemy sobie różne funkcje tego. Gdzie mamy turbo przyspieszanie, kurde, w czasie przewijanie, nie? Widzieliście, kurwa? Jak to szybko idzie?
No jakość VHS naprawdę przyzwoita. Tak naprawdę jakbym otworzył telewizję na tym telewizorze, byłaby bardzo podobna jakość. Tutaj się trochę rozmywa. Ostrości nie może złapać. No takie jest, jak się nagrywa kamerą jakiś wyświetlacz.
Jeden z nas musi być dzielny.
Czekajcie, czy to już jest już naładowane? Nie, jeszcze nie ma pola. Jest pole elektromagnetyczne, tak strzela to jak dotkniecie. O, delikatnie było, delikatnie było. Takie pole elektromagnetyczne się tworzy. Więc przewijanie, można sobie przewijać. Taki efekt też jest fajny. Miniaturki czy czegoś.
Ekstra obrazy.
To jest, sierpień 2004 roku.
Podróż przez nieznane obszary Ziemi i ludzkiego poznania. Ekskluzywnie w Polsacie w każdą sobotę o 9:00. Eksploracje. Serial, który obejrzymy dzięki producentowi baterii Duracell.
A potem poglądajcie sobie stare reklamy, takich już dzisiaj nie ma.
W czwartek w Polsacie o 19:10 Samożycie. O 20:00 w barze.
Tych seriali już nie ma normalnie. Moklan może będzie.
A o 21:00 Daleko od noszy.
Jeszcze świat według Kiepskich, o takie współczesne.
Czwartkowy wieczór spędź z Polsatem.
Żadnych już tego, jeszcze gazeta była normalna, że gazeta dalej jest telegazeta.
W dalekiej przyszłości.
To przekłamanie obrazu na dole to jest spowodowane moją kamerą. Po prostu no, to jest pole elektromagnetyczne i ona je źle interpretuje. Więc za to, co tutaj jest na dole, nie patrzcie. To jest zakłócenie spowodowane właśnie polem elektromagnetycznym i ja widzę to bez tego. O, widzicie tutaj, ej, oj, ty. Patrzcie sobie na to, to się... Ej, to jest magia normalnie, zobaczcie. Ogień zielony się robi.
Te poniżej 20 nie zawsze się sprawdzają.
O, widzicie?
Nawet kiedy mają dodatkowe wsparcie, efekty są wątpliwe. Powyżej 20 jest zupełnie inaczej.
Aha, reklama Ariel.
Ariel ma ponad 20 składników czyszczących i opatentowanych technologii.
No i dalej jest to samo w telewizji. Nic się nie zmieniło. Bardzo podobne reklamy.
Dopiero po 20 wiesz, co to czystość i wiesz, jak o nią dbać.
Ariel. Czystość bez cienia wątpliwości. Smakija. Naturalny śmietankowy przysmak z pysznym sosem ze świeżych truskawek.
A nie wyimaginowanych truskawek.
Mój smak. Mój wybór. Smakija. Naturalna radość życia. Katar.
Zatkany nos.
<laughs> Te dalej są identyczne reklamy.
Jeśli nie chcesz, by grypa
Tylko mniej kreatywne, bo łóżko ciebie nie goni jak w tej reklamie normalnie.
By zwalczyć pierwsze objawy przeziębienia i grypy, weź Fervex, wieloskładnikowy lek w postaci
Nie no, ale popatrzcie sobie na te reklamy obecne. Są inne firmy, ale są one identyczne, a te nawet były bardziej kreatywne.
Grypa ci nie weźmie, gdy Fervex weźmiesz.
Wrogie zapachy są jak powracający koszmar, ale nowy Airwick Electric uwolni cię od nich definitywnie. Airwick działa podwójnie, usuwa niemiłe zapachy i uwalnia wyjątkowy aromat, tworząc w twoim domu magiczną atmosferę. Airwick. Zapachy, które odmienią twój świat.
Witamy wśród skarbów Egiptu.
Może będą jakieś reklamy samochodów albo elektroniki, to by było fajnie.
Będących życiową siłą.
Tutaj w czasy, jak widać.
Nigdy nie było lepszej okazji, żeby zwiedzić krainę faraonów. Witamy w Egipcie. Tu każdy ma uśmiech na twarzy.
Jakie dziwne wobec nazwy biura podróży. Tutaj sobie herbatę robi, kurde, w morzu jakimś. A nie kusi innych. Herbatkę rozdaje. Herbatki? On sobie liczy. Lożki wyrywa na herbatkę. A nie, chłopy też tam. No w sumie to tak.
Symbol dobrego smaku.
<laughs> Knorr. Jakiś taki gimper tam, jako aktor tytułowy. Śpiewają do łyżeczki. No muzyka jest ta sama, co była kiedyś.
Gorący kubek. Nieźle grzeje.
No, reklamy się niestety skończyło. Wszystko co dobre szybko się kończy. No, żeśmy jakiegoś pornola znaleźli.
Jak było? Miło. Trójkąt.
Surrogatę, no to niezłe filmy, ja wam powiem szczerze. Tylko czemu to na Polsacie leciało, powiedzcie mi, bo to jest normalnie Polsat. Czemu?
No ale dupę ma fajną.
To przynęta, abyś w podróż ruszyć chciał.
No mamy różne tańce, disco polo.
Wielkich zdarzeń, wielkich sal,
Disco polo ówczesne mamy. Jakiś kurde Sławomir.
wielkich wzruszeń, przez świąteczność kilku chwil. Ta melodia to zachęta, abyś razem z nami był. Na karnawału, okręcie, czy aby ty, abonencie, chciałbyś popłynąć wraz ze mną przestrzeń programów pełną.
Uwaga!
To jest reklama, nie?
Fantastyczna okazja dla wszystkich, którzy terminowo opłacali abonament radiowo-telewizyjny od października do lutego lub do 20 stycznia zapłacili za cały rok z góry.
Taka długa. Już nie było takich długich. W ogóle wtedy były albo 15-sekundowe, 30 były różne długości reklam.
1000 filmów wspaniałych nagród, a wśród nich nagroda główna Mercedes klasy A.
A teraz to mamy głównie 30-sekundowe.
Czeka na
A dzisiaj Mercedes klasy A to jest złom, nikt go nie chce kupić, bo silnik trzeba wyjmować, żeby zrobić jakąś głupią naprawę, na przykład wymianę rozrządu czy cokolwiek, trzeba silnik wyjmować i to dlatego się w ogóle nie opłaca i ludzie za darmo oddają.
Telewizja Polska SA, dla abonentów 00989 Warszawa, ulica Wojownicza 17.
No bez przesady, no ale wiecie. I dalej, dalej tańczy. Reklama chyba ma z 2 minuty.
Konkurentów, nasz konkurs dla abonentów, nasz konkurs dla abonentów.
Ale chyba jest nawet ich. Dwójeczkę. Fajne intro.
Zanim na dobre zdążyliśmy zapomnieć, jak wygląda śnieg, zima znowu dała znać o sobie. Przynajmniej tak to wygląda w Warszawie.
O, lot to chyba.
Ale jestem przekonany, że cała Polska dzisiaj rozciera lekko zmarznięte ręce. Jaki jest więc sposób na tę niedzielę? Proponuję usiąść wygodnie w fotelu, w prawej ręce trzymać pilota od telewizora i oczywiście oglądać programy z logiem dwójki.
A w lewej nie mogę? Chyba też mogę, nie?
Stasiek Wielanek to jest warszawiak w czwartym pokoleniu.
No.
Uprawia folklor na czele swojego zespołu Kapeli Warszawskiej, zbiera także społeczne pamiątki.
A co to jest właściwie za program, bo ja nie wiem.
Nagrał już 30 płyt, co jest swego rodzaju rekordem. I przysłuchując się polskiej muzyce, nie trudno zauważyć, jak bardzo dużą rolę odgrywał.
Aha, to jakiś chyba muzyczny jest program. Więc drodzy moi widzowie, to na tyle w pierwszym odcinku z serii Retro. Kurwa, kiedyś to było. No nie chciało mi się więcej kaset pokazywać, bo no filmy można sobie znaleźć w internecie, a po jakieś reklamy czy jakieś spoty okolicznościowe po prostu nie chciało mi się przewijać, bo to dużo czasu zajmuje, a wy będziecie mieli stosunkowo z tego niewiele, więc może jeszcze jak będziecie chcieli kiedyś, to pojawi się taki odcinek.
Więc wyczekujcie kolejnych, ja już mam pomysły na kilka najbliższych odcinków. Zapraszam do komentarzy, tam możecie mi pisać propozycje na kolejne filmy, niekoniecznie tylko z tej serii, ale mogą być z różnych innych serii. No zapraszam też na moje inne filmy, zapraszam na naszego Discorda, gdzie dyskutujemy sobie na bardzo różne tematy. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia wszystkie. Zapraszam do obserwowania i polubienia naszego fanpage'u na Facebooku. Zapraszam na kanały partnerskie, zapraszam do zostawienia łapki w górę oczywiście, udostępnienia filmu znajomym. Więc to na tyle, nara.